Cześć, tutaj Sebek, witajcie w najnowszym odcinku z gry Heartstone. Dzisiaj polecimy sobie arenę. Na początek sprawdzę tylko, jakie mam zadania. Mag Shaman Druid Łotr, Mag Shaman Druid Łotr. Okej, zapamiętajmy i zobaczmy, kogo możemy sobie wybrać na arenie. Do areny już wcześniej weszłem, ale nie chciałem. Mag Shaman Druid Łotr, Mag Shaman Druid Łotr, czyli Łotra. Pozostaje nam, że wybierzemy Valerę, Sanguinar i Łotra. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Troszkę się obawiam tego. Ostatnimi czasy Łotr nie jest dość dużo grany, no ale zobaczymy, jak to będzie. Bierzemy.
Zachowaj czujność.
Wybierz. Co my tu mamy? Okrzyk bojowy. Zmniejszy wytrzymałość broni przeciwnika o 1. Szczerze powiem, nieprzydatne jest to jak dla mnie. Daj sąsiednim stronnikom obrażenia zaklęć plus 1. Krab. Obrońca Argusa. Daj sąsiednim stronnikom plus 1 plus 1 oraz prowokację. Kurczę, powiem wam szczerze, że trzy karty są słabe, jak dla mnie. Ale niech będzie obrońca Argusa chyba jest z tego wszystkiego najlepszy. Nie wiem, czy chcę coś pierwszoturowego. Nie, nie ma sensu, powiem szczerze. Dobra, weźmy tego obrońcę jako pierwszą kartę. Dalej, Władca Areny. Średni pik, Gobliński Ochroniarz gorszy pik, Okrzyk bojowy. Wódz Mroźnych Wilków też mi się nie widzi, Władca Areny pójdzie jak nic. To jest chyba najlepsza opcja z tych trzech. Dalej, Zabójcza Trucizna, oczywiście. Ognik, tak jest, ognika na pewno chcemy. Grubieński Sierżant. Daj stronnikowi plus 2 ataku w tej turze. Ogólnie nie przepadam za postaciami, które mogą zginąć już w pierwszej turze, bądź drugiej, tak więc szkarłatny krzyżowiec jak nic. Czempion Wichrogrodu, Zbir Spółki, Gitszeft i Murlok Brzegowiec. Już coś wspominałem o postaciach, które mają 2-1, tak. Sprawdźmy, mam na pierwszą, trzecią, czwartą, szóstą rundę nasz czempion. Mógłby się sprawdzić, ale nie chcę go. Wolę chyba to. Ostrze skrytobójcy. To jest dobre, to jest ok i to jest ok. Co nam potrzeba? Wolę ostrze. Jednak wolę broń. Wulkaniczny Furiat jest słaby, Majtek Południowych Mórz jest słaby, Czempion Wichrogrodu, nie pozostaje mi nic innego. Mamy za dużo dropów na późno. Zmuś wrogiego stronnika do zadania zdrada. No.
Cofnij losowego przyjaznego stronnika, chyba jednak wolę truciznę. Skrytobójstwo jak nic. Przyda mi się to cholernie. Nerubiańskie jajo. Czy ja mam możliwość jakoś tego dopalenia? Mam obrońcę Argusa. Burzyciel. Burzyciel jest słaby. Dziki piromanta. Nie mam zbyt dużo. Chyba nerubiańskie jajko nam pozostaje wziąć. Krasnolud z czarnorytych. Daj dwa, twoja broń ma plus 2 do ataku. Kurczę, mściwy kowal to jest dość przyjazna opcja. Zniknięcie. Zniknięcia nie chcemy, ale okrzyk bojowy. Daj stronnikowi plus 2 do tury krasnolud. No dobra, niech będzie. Chcemy coś na wcześniejsze fazy gry. Skrytobójstwo albo ostrze skrytobójcy. Chyba wolę skrytobójstwo jednak. Ostrze skrytobójcy albo zabójcza trucizna. Mam już dwie zabójcze trucizny. Mam już ostrze skrytobójcy. Kurczę, mam... A, dajmy na heala. Oj, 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 tutaj mamy dość słabo, bo nie mamy za bardzo nic. Napastnik Anuparów może by coś mógł podziałać. <clears throat> Przepraszam, ale mi jeszcze troszkę gardło siada. Gryzli żelaznoskóry. Nie, szarża, nie bardzo. Dobra, weźmy napastnika. Kurczę! Dlaczego ciągle mi to wylatuje? Ten napastnik, oni się uparli na mnie. Dobra, Berserker z Gurubashi. Nie mamy jak mu zadać hita ani nic, więc weźmy chyba, no to czy jeździec? Wilczy jeździec najprawdopodobniej dość szybko padnie. O, niezbyt nam się to widzi. <laughs> Co by tu wziąć? Napastnik? Niech będzie. Cios w plecy, to na pewno przyda nam się. Tauren wojownik. Jakby nie patrzeć, prowokacja. Ale czy my nie wolimy heala? Nie, weźmy Taurena wojownika. Wachlarz ostrzy. Zdecydowanie wydaje mi się, że mógłbym wziąć. I wezmę. Nawałnica ostrzy. Zniszcz swoją broń i zadaj jej obrażenia. Kuszące, kuszące. Tym bardziej, że... To... Nie, dobra, weźmy nawałnicę ostrzy. Mistrzyni kamuflażu. To jest dobry pik. I myślę, że chyba weźmiemy to, bo chochlistrzyni jakoś nie bardzo mi się widzi. Tak więc weźmy mistrzynię kamuflażu. Kurczę, za dużo czteroturowych dropów. Zadaj 3 punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. Nie chcę tego. Ogrzymak, zadaj obrażenia zaklęć plus 1. Przydałoby się, ale mam za dużo czwartoturowych dropów. Zdrada.
A niech będzie zdrada, niech stracę. Zimna krew, daj stronnikowi plus 2 do ataku zamiast 4 do ataku. Mogłoby być ok. Mściwy kowal, zdrada, ostrze skrytobójcy. Bierzemy ostrze skrytobójcy. Wypatroszenie, wolę wypatroszenie. Ogłuszenie. No, czy może prowokację? Prowokację weźmy sobie. Wiem, że mam 4 czwartoturowych dropów dużo. Czy ja mam z czym to skombić? Nie bardzo. Czy to jest mi potrzebne? Nie bardzo. No chyba pozostaje mi tylko i wyłącznie wziąć to. Tygrys. <clears throat> Tygrys może być spoko. Agent WW na pewno. Kurczę, chociaż tu jest Agent WW. Kombi się. Kosztuje jeden punkt za... No, straszliwy korsarz. Albo wachlarz ostrzy. Wolę chyba wachlarz ostrzy. Ostatnia karta. Ostrze zatracenia, burzycie czy... Nie, wolę agenta WW. Dobra. Powiem wam szczerze, nie mamy za najlepszych kart. W sumie to mam wrażenie, że mamy do dupy karty i <laughs> przegramy to. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak wyjdzie pierwsza gra, tak więc graj. Boję się tej areny strasznie. Wydaje mi się, że będziemy ją mieli w dupę i to totalnie. Zobaczymy, co nam dobierze. Co nam wybierze. Jaina.
Wadera kontra Jaina!
Prosisz się o lanie.
Powiem jedno. Mag
Zachowaj czujność.
na arenach jest tragiczny. Naprawdę, mag na arenach jest tragiczny. Nie chcemy z tym grać, no ale cóż, no trudno, zagrajmy. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, powiem szczerze. Startowa ręka jest w miarę okej. Na drugą turę na pewno coś mamy. Mamy Worgena Wojownika, mamy zniszczenie swojej broni. No ale graj, gościu. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie ogólnie rzecz biorąc. Czyżby...
Kiedyś będę taka jak ty.
Aha, uczennica czarownika, spoko. Spoko.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Lepszy inżynier w zamian za to. No, jakiś heal nam tutaj wyskoczył. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno, chociaż mam wrażenie, że jednak może troszkę być. Tak więc zmniejszymy troszkę głośność. Okej. Jak dla mnie w miarę spoko. W miarę spoko.
No to do roboty.
I kończymy turę.
6 kart na ręce. Zobaczymy, co on powie nam w trzeciej, co on nam rzuci w trzeciej turze. Ja chyba Taurena Wojownika od razu rzucę. Albo w sumie to jest w miarę dobrą opcją. A nie, to tak, na czwartą tak.
Kiedyś będę taka jak ty.
Ej, to już jest troszkę gorzej. Rzućmy to. A rzućmy, co mi tam. I zaatakujmy w niego. Nie chcę się narażać na kolejne 3 damage'a na pysk, więc nie chce mi się bić w tą tycią... Co to jest? Uczennica czarownika. Myliło mi się z tycią przywoływaczką. O, najgorsze jest to, że to jest nieprzewidywalne. Areny są bardzo nieprzewidywalne. Ale zawsze można zrobić tak. Dobrać kartę sobie. Dograć tak. Zostać z jednym mobem i zostać w sumie z przewagą kart. Spoko. Spoko, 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 jak nic. Rzucimy sobie od razu napastnika Anubarów w kolejnej turze. Mam 6, 7 kart na ręce. Okej, jest w miarę. Spoko. Tygrys czy napastnik? Tygrys czy napastnik? Masz coś za 3, gościu? Co masz zatrzymany? Co mi ciekawego pokażesz? Sekret. <laughs> He, nie lubimy sekretów. Oj, nie lubimy sekretów, sprawdźmy. Dobra, zaryzykujmy. To będzie pewnie... Nie? To dobrze.
Oby strzegli mnie przodkowie!
To dobrze, możemy się wystawić, skoro to nie jest żaden z... Kurczę, nie pamiętam, jakie przeciwnik ma do dyspozycji sekrety. Kopiowanie kreatury to nie jest. 2-7, skrytobójstwo na to sypniemy, myślę. Czemu by nie? Gorzej jak to jest skopiowanie kreatury, która zginęła. Nie, nie jest to skopiowanie kreatury.
Pokaż, co potrafisz.
Okej, mi to pasuje. Nie straciliśmy nic strasznie wartościowego.
No to do roboty.
Tak więc na razie jesteśmy na plus. Na razie jesteśmy na plus. Ile on ma kart? 6 kart w ręce. Ja mam 7 kart, jedną na stole, czyli jesteśmy na razie do przodu. <clears throat> Dobierz dwie karty. No już jesteśmy gorzej. Chociaż nie wiem, nie chce mi się tu sprawdzać ile. 17, 20, 24. 18 mam więcej.
Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak.
No to do roboty.
Zróbmy tak. I wrzućmy to. I miejmy nadzieję, że się pokusi o zabicie tego. Jakby się pokusił o zabicie tego, to wraca nam heala, więc w sumie możemy się wyhealować fajnie. I trzeba uważać na flame strike'i. Tak więc już nie wyrzucamy za dużo mobów, albo wyrzucamy takie, które przeżyją flame strike'i. Flame strike'i. Albo zamieć, na przykład. Dajmy jeszcze jednego takiego. Zaatakujmy za 3?
No to do roboty.
Tak. I na razie nie wystawiajmy nic więcej. I zobaczymy, co on zrobi. Spodziewałem się tego. Spodziewałem się tego, ale to jest ok. Zagramy sobie to. I zagramy sobie to, prowokując go do jakichkolwiek
No to do roboty.
zagrań Flame Strike'ów albo coś w tym stylu. Zaraz się dowiemy. Ej, ciągle ktoś coś ode mnie chce, dzwonią do mnie. Mam nadzieję, że tego nie słychać na nagraniu. Żywiołak mrozu. Okej. Dla mnie spoko. Chociaż kurczę, boli mnie trochę ten... Hehe, bolą mnie te. Czekaj, czekaj. Wszystkim wrogom obrażenia od niej. Co by można było zagrać? 4-4? Ukrycie.
Cienie wokół mnie.
Dołącz lub giń.
Sprawdźmy. Tak jak myślałem. To jest spoko opcja jak dla mnie. Zagrajmy sobie tak. Zagrajmy sobie tak.
No to do roboty.
Duplicate. Tak jest, duplicate. To zagrajmy sobie jeszcze to.
Wrota są otwarte.
I zobaczmy, co nasz oponent na to. <clears throat> Ja mam 6, 10, 15, czyli w sumie gościu ginie. Jeśli nie ma taunta bądź nie zbije mi czegoś z moich mobów, to gościu ginie teraz w tej rundzie. No ale zaraz się dowiemy, jak to będzie. <laughs>
Musimy oczyścić słoneczną.
Zaraz sprawdźmy to i to.
Nie mogę tego zrobić. Ostrza gotowe.
Aha, dobra, nie ginie w tej rundzie. Dobra, bo mi się popieprzyło totalnie.
Żegnaj.
Mam za mało many.
Chcemy to, czy coś chcemy? No dobra, zakończmy turę. W takim razie. Kurczę. Ale dobrze, mamy na to sposób, mamy na to sposób. Jeśli on mi nie zabije żadnego moba, nie zabije mi tego, zabije mi to. Nie, spoko. Jest okej.
Moja tarcza za Arbus!
Ostrza gotowe.
Okej, dzięki bardzo za grę. Pierwszą mamy już za sobą wygraną, tak więc jest spoko. Czyli jednak nie najgorsza talia, chociaż wydaje mi się, że gościu także nie miał za jakichś magicznych bądź najlepszych kart. Ale pierwsza gra za nami. Po drugiej grze się chyba dopiero zwraca, tak więc grajmy jeszcze raz i zobaczmy, ile to potrwa. Mam nadzieję, że to będzie w miarę szybka gra, bo nie chcę wydłużać jakoś sztucznie tego odcinka, chociaż w sumie powinienem go już skończyć, ale nieważne. Najwyżej... Kurde, znowu mag. <clears throat> Magowie są przerąbani, serio.
Zachowaj czujność.
Skrytobójstwo, czy my to chcemy? Nie, na startowej ręce na pewno tego nie chcemy, ale zabójcza trucizna i młodszy inżynier jak najbardziej w cenie.
Gotowe.
Na razie nie mamy nic co zrobić oczywiście, tak więc...
Przyszedłem po zwłoki.
No dobra, zagrajmy sobie nożyk w tej turze. Ble, pająki wychodzą.
Pokażę im. Już ja im pokażę.
Okej, tak jak myślałem.
No to do roboty.
Dajmy tak i młodszą inżynier wystawmy.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Zobaczmy, co nam dobierze. O! O! Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tylko nie mam z czym tego skombić za bardzo.
Gotów do strzału!
Nie mam za bardzo z czym to skombić. Tak więc zagram sobie to.
Za krucjatę! No to do roboty.
I zagram sobie to. Zróbmy to tak. Okej. Zobaczmy, co dalej. Bardzo chętnie bym agenta W zagrał. Wachlarz ostrzy, wachlarz ostrzy. Zagrajmy sobie na pewno broń i to.
No to do roboty.
I zabijmy. I zobaczmy, co gościu na to. Co on nam tu wystawi teraz. Ja chcę to rozwalić. Ej, miało się rozwalić. Bum, rozwaliliśmy. Teraz pytanie, czy mogę...
No to do roboty.
Okej, nie bardzo mi się widziało to, co zostało zrobione, no ale okej, nieważne, mniejsza z tym.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
<laughs> Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak.
Dajmy stronnikowi plus 2 do ataku. Zaatakujmy tak. Zaatakujmy tak. I dostajmy Nerubianina. I mamy dwie kreatury 4 na 4, 4 na 4, a on nie ma stołu. No dobra. Co to jest? Nie może zostać celem. No to możemy w takim razie zrobić to. Nie potrzebujemy więcej do ataku dostać. Czy nie? Czy to? Nie, nie może zostać celem. Dobra, zróbmy to.
Gotowe.
Zabijmy to. Zróbmy tak.
Wrota są otwarte.
I zagrajmy tak. Boli mnie to, że mam 14 życia. Mam nadzieję, że wylosuje mi się któryś z tych leczących typów. Jak tak, to będzie w miarę okej, bo
Jestem ostrzem bogini.
ta ilość życia to mnie troszkę boli, powiem wam szczerze. Bo dwa fireballe i mnie nie ma. Zabijmy sobie to.
Żegnaj.
Zaatakujmy. Pewnie wyparowanie. No właśnie. Jestem geniuszem. Zagrajmy tak. Zadajmy. Coś czuję, że tą grę mamy w plecy. No ja pierdzielę, więcej sekretów to ty gościu nie masz. No chyba wszystkie sekrety ma na łapie, które mógłby mieć.
No to do roboty.
Sprawdźmy, striggerujmy. Tak jak myślałem. Zagrajmy sobie to.
Cienie wokół mnie.
Dajmy to. No i zakończmy turę. Mamy jak likwidować jego kreatury w razie czego. Przemówić postać. Okej. Możemy zagrać skrytobójstwo w każdym razie. I dwa fireballe widzę już na pysku. Zróbmy tak. Nie, granie z magiem to jest naprawdę przesrana sprawa. Powiem wam szczerze. I wyparowanie. Tak, tak jest. Nie, to jest niemożliwe, co to się dzieje.
Załatwię go na cacy.
Nie no, w dupę mamy tą grę jak nic. Na takiej ilości...
Chcesz coś wysadzić?
Raz, dwa. I wszystko we mnie oczywiście, bo jakby inaczej. O, nie widzę tutaj powodzenia.
Cienie wokół mnie. No to do roboty.
Dobra, przegrajmy to z honorem co najwyżej. Bo na nic innego się nie zapowiada. Totalnie na nic innego się nie zapowiada. <clears throat> Dobra, poddajmy się po prostu.
Poddaję się.
No cóż, jak widać, nie no, z magiem to się nie da grać na tym, na arenie serio. Serio nie da się grać na arenie z magiem, to jest po prostu za mocne. No ale dobra, na dzisiaj kończymy. Jeśli się podobało, zostawcie komentarz oczywiście, łapkę w górę, no i zapraszam was na naszego fanpage'a, no i oczywiście do oglądania kolejnego odcinka z areny. Tak więc do zobaczenia, cześć!